Na YouTubie jakiś czas temu popularność zdobyły filmiki pokazujące jedną osobę, na przykład przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni, w różnych ubraniach, często w tym samym miejscu, ale z różnym wyrazem twarzy czy z różnym makijażem. Podobny trik zastosowano w tej reklamie społecznej, która, no cóż, robi wrażenie, można powiedzieć, że szokuje, czyli spełnia swoje zadanie. Oto piękna dziewczyna w klipie zatytułowanym One Photo a Day in the Worst Year of My Life, czyli jedno zdjęcie dziennie w najgorszym roku mojego życia. Na początku wydaje się chyba, że ta dziewczyna jest fajna, ma fajne życie, zawsze ładnie wygląda, uśmiecha się, miło się na nią patrzy. Jednak z kolejnymi zdjęciami wszystko zaczyna stawać się jasne. Dziewczyna jest bita przez swojego chłopaka, męża, ojca, tego nie wiemy. Wiemy jednak, że bardzo cierpi. Ta chorwacka reklama społeczna ma zmusić do myślenia, do zmian, do tego, aby być wrażliwym na ludzkie nieszczęście i pomóc słabszym. No i na koniec krótkie, ale bardzo wymowne zdanie. Pomóż mi, nie wiem, czy doczekam jutra.